Milioner bije swoją żonę na oczach całej rodziny w luksusowej restauracji. Na zewnątrz skromny mężczyzna przechodzi ulicą i jest świadkiem tej sceny. Oburzony wchodzi do środka i robi coś, co wprawia wszystkich w całkowite osłupienie. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Restauracja tętniła życiem. Przyciszone rozmowy, śmiechy, brzęk kieliszków napełnianych winem. Kelnerzy poruszali się z wprawą, omijając krzesła i elegancko ubranych gości, niosąc wykwintne dania na misternie zdobionych porcelanowych talerzach. Wszystko tu było perfekcyjnie dopracowane. Od subtelnego oświetlenia po klasyczną muzykę płynącą cicho w tle. Przy jednym z najbardziej prestiżowych stolików siedziała Zofia Kowalska, pogrążona w ciszy. Przed nią leżał kunsztownie udekorowany talerz, na którym spoczywało idealnie przyrządzone danie. Nie dotknęła go. Jedynie przesuwała kawałki jedzenia widelcem, kreśląc na powierzchni sosu nieme wzory. Była tu, ale jednocześnie jej nie było. W przeciwieństwie do niej, Tomasz Kowalski emanował pewnością siebie. Jego śmiech odbijał się od ścian, a jego głos dominował nad wszystkimi innymi przy stole. Władza i wpływy były dla niego naturalnym środowiskiem, a ludzie wokół niczym figury na szachownicy, które poruszał według własnego uznania. Kiedy mówił, inni słuchali. Kiedy rzucał dowcip, wszyscy się śmiali. Kiedy wydawał opinię, nikt jej nie podważał. Zofia! Jego głos przeciął jej zamyślenie jak ostrze noża. Podniosła wzrok automatycznie, bez zastanowienia, jakby zareagowała na polecenie, a nie na zwykłe zawołanie. Tak? Siedzisz tu jak posąg. Może łaskawie dołączysz do rozmowy. Jego ton wydawał się żartobliwy, ale Zofia znała go wystarczająco dobrze, by wiedzieć, że w tym żarcie nie było cienia lekkości. Wokół stołu zapadła dziwna cisza. Kilka osób zaśmiało się nerwowo, jakby chcieli szybko zagłuszyć niezręczność chwili. Przepraszam, wyszeptała. Przepraszam? Powtórzył, unosząc brwi. I to wszystko? Zofia poczuła ścisk w żołądku. Wiedziała, że to nie była tylko zwykła zaczepka. Tomasz testował ją, badał, jak daleko może się posunąć. Julian Kowalski, kuzyn Tomasza, który zawsze zdawał się być nieco nie na miejscu w towarzystwie swego dominującego krewnego, postanowił interweniować. Daj spokój, Tomasz, powiedział, siląc się na lekki ton. Może Zofia jest po prostu zmęczona. Tomasz przekrzywił głowę, przyglądając mu się uważnie. Chwycił swój kieliszek wina i zaczął obracać go w dłoni, jakby zastanawiał się nad czymś ważnym. Julian, Westchnął w końcu, uśmiechając się lekko, ale jego oczy pozostały zimne. Ja doskonale wiem, czego moja żona potrzebuje. I to wystarczyło, by znowu zapanowała cisza. Zofia opuściła wzrok. Nie mogła znieść tego, jak wszyscy na nią patrzyli, z ciekawością, z zażenowaniem, może nawet ze współczuciem. Ale nikt się nie odezwał. Nikt nie powiedział, że to, co się właśnie wydarzyło, było niewłaściwe. Tomasz, jak gdyby nigdy nic, wrócił do rozmowy o interesach. Dyskutował o nowych inwestycjach, rynkach zagranicznych, polityce. Ludzie przy stole znów zaczęli przytakiwać, powracając do swoich ról biernych słuchaczy. Zofia westchnęła w duchu. Jeszcze jedna noc. Jeszcze jedna kolacja, jak wszystkie inne. I wtedy drzwi restauracji otworzyły się. Do środka wszedł mężczyzna, który nie pasował do tego miejsca. Nie był ubrany w elegancki garnitur jak inni goście. Jego marynarka była prosta, niemodna, a buty nosiły ślady zużycia. Nie był jednym z tych ludzi, którzy przychodzili tu, by popisywać się bogactwem i wpływami. Jego ruchy były pewne, ale nienachalne. Spokojne, ale nieuległe. Jakub Nowak nie przyszedł tu bez powodu. Zatrzymał się na chwilę, skanując wzrokiem salę, a potem jego oczy natrafiły na Zofię. I wtedy zobaczył. Zobaczył, jak Tomasz trzymał jej nadgarstek, nie mocno, ale wystarczająco silnie, by zmusić ją do posłuszeństwa. Zobaczył, jak jej ciało zadrżało pod jego dotykiem. Zobaczył, jak jej oczy były puste i wtedy ruszył prosto w stronę ich stolika. Gwar wokół nich powoli przycichał. Ludzie zaczęli dostrzegać, że coś się dzieje. Zatrzymał się tuż obok i spojrzał prosto w oczy Tomasza. Puść ją! W tym jednym zdaniu nie było prośby. Był rozkaz. Tomasz zamrugał, jakby nie wierzył, że ktoś śmiał go w ten sposób zaadresować. Słucham? Jego głos był cichy, niebezpieczny. Jakub nie cofnął się ani o krok. Powiedziałem, żebyś puścił jej rękę. Przez kilka sekund panowała kompletna cisza. Potem Tomasz uśmiechnął się krzywo, rozbawiony, jakby uznał całą tę sytuację za kiepski żart. Czy ty w ogóle wiesz, kim jestem? Jakub skrzyżował ramiona. Jego spojrzenie pozostawało niewzruszone. Wiem więcej, niż ci się wydaje. Na moment coś przemknęło przez twarz Tomasza. Zaskoczenie, może nawet cień niepokoju, ale równie szybko to zniknęło. Tomasz był mistrzem panowania nad sytuacją. Rozluźnił uścisk na nadgarstku Zofii i powoli wstał.
Wychodzimy, oczywiście, że tak. Zofia jak zawsze posłusznie podniosła się z krzesła. Jak zawsze podążyła za nim, ale kiedy mijała Jakuba, usłyszała szepty. Nie musisz tak żyć. To były tylko cztery słowa. Ale coś w nich zatrzymało ją na ułamek sekundy. Coś w nich sprawiło, że po raz pierwszy od bardzo dawna zaczęła się zastanawiać. A jeśli to była prawda? Cisza w rezydencji Kowalskich była ciężka jak ołów. Nie była to zwykła cisza nocy, nie była to chwila spokoju po długim dniu. To była cisza napięcia, cisza, która zwiastowała burzę, choć jeszcze nie było wiadomo, kiedy uderzy. Tomasz i Zofia wrócili do domu bez słowa, bez choćby jednego spojrzenia. Ona siedziała nieruchomo w samochodzie, wpatrzona w swoje dłonie, podczas gdy on prowadził z tą samą pewnością siebie, którą emanował zawsze. Na jego twarzy nie było śladu emocji, ale Zofia znała go wystarczająco dobrze, by wiedzieć, że ta pustka jest tylko pozorna. W rzeczywistości gotowało się w nim coś, co prędzej czy później musiało znaleźć ujście. Gdy zatrzymali się przed wejściem do domu, Tomasz wysiadł pierwszy, zatrzaskując drzwi samochodu. Zofia z opóźnieniem sięgnęła po klamkę, jakby podświadomie chciała przedłużyć moment, w którym znajdzie się sam na sam z nim w murach tej rezydencji. W końcu wyszła, podążyła za nim, czując piekący ból w nadgarstku tam, gdzie jego palce zaciskały się kilka godzin wcześniej. Cień po jego dotyku pozostał na jej skórze, jak znak własności, którego nie dało się zetrzeć. Weszli do środka. Tomasz nawet na nią nie spojrzał, tylko zdjął płaszcz i rzucił go na wieszak, po czym ruszył w kierunku swojego gabinetu. Zofia stała przez chwilę w holu, niepewna, czy powinna się poruszyć. Czuła, jak napięcie w powietrzu niemal materialnie osadza się na jej skórze, jakby ściany tego domu nagle stały się cięższe, bliższe, przytłaczające. Drzwi do gabinetu zatrzasnęły się za Tomaszem, a ona odetchnęła płytko, jakby właśnie tymczasowo ocaliła swoje życie. Zofia usiadła na sofie w salonie. Nie miała odwagi zapalić światła. Ciemność była bezpieczniejsza. Ciemność ukrywała emocje, które w jej oczach mogłyby ją zdradzić. Wiedziała jednak, że to tylko chwilowe zawieszenie broni. Tomasz nie był człowiekiem, który zapominał. Nie był kimś, kto puszczał sprawy płazem. Siedziała więc i czekała. Każdy tyk zegara wydawał się uderzać w jej czaszkę. Każda sekunda wydłużała się w nieskończoność. Drzwi gabinetu otworzyły się nagle, a jego kroki zabrzmiały na korytarzu.
Zbliżał się powoli, ale bez wahania. Już wiedziała, że to nie będzie długa rozmowa, bo Tomasz nie lubił tracić czasu na zbędne dyskusje. Zatrzymał się naprzeciwko niej, patrząc na nią uważnie, jakby próbował ocenić, co czuje. Kim był ten mężczyzna? Zapytał cicho, niemal neutralnym tonem, który jednak nie miał w sobie nic z obojętności. Nie było sensu kłamać. Tomasz wyczuwał kłamstwo tak samo, jak drapieżnik wyczuwa strach. Zbyt dobrze znał jej odruchy, zbyt dobrze wiedział, jak reaguje, gdy coś ukrywa. Nie wiem, powiedziała cicho, starając się, by jej głos brzmiał pewnie. Tomasz przekrzywił lekko głowę, jakby zastanawiał się, ile jeszcze będzie musiał z niej wydobyć. Jego oczy zwęziły się, a na twarzy pojawił się cień uśmiechu, ale nie było w nim ciepła. Kłamiesz, powiedział krótko. Zofia poczuła, jak jej ciało automatycznie napina się, jakby przygotowywało się na cios, który jednak nie nadchodził. Tomasz nie musiał podnosić ręki. Nie musiał nawet podnosić głosu. Sama jego obecność była wystarczającym narzędziem kontroli. Zrobił krok bliżej, tak blisko, że czuła jego oddech na swojej skórze. Pachniał alkoholem i perfumami, których zapach zawsze wywoływał w niej dreszcz. Jeśli jeszcze raz zobaczę go w pobliżu ciebie, zaczął, ale nie dokończył. Nie musiał. Niedokończone zdania były zawsze gorsze. To, czego się nie wypowiedziało, zawsze było bardziej przerażające. A potem, jakby wszystko to było jedynie nieważnym epizodem, Tomasz pochylił się i pocałował ją w czoło. Jego usta były chłodne, jakby cała czułość, którą ten gest miał sugerować, była jedynie pustą formalnością. Dobranoc, kochanie, powiedział i odszedł. Zofia nie ruszyła się z miejsca. Siedziała tam, w pustej, ciemnej rezydencji, wsłuchując się w swoje własne myśli, których do tej pory nie pozwalała sobie wypowiedzieć. Nie musisz tak żyć. Te słowa, które usłyszała wcześniej od nieznajomego mężczyzny, rozbrzmiewały w jej głowie raz za razem. Jak echo, które nie chciało ucichnąć. Jak pytanie, którego nigdy wcześniej sobie nie zadała. Co, jeśli to była prawda? W tym samym czasie, w zupełnie innej części miasta, Jakub Nowak stał w swojej małej kuchni, patrząc na fotografię, którą trzymał w dłoni. Kamila Nowak, jego młodsza siostra. Na zdjęciu miała szeroki, beztroski uśmiech i oczy pełne życia. Teraz była jedynie wspomnieniem. Zniknęła lata temu, a ostatnie, co o niej wiedział, to że zaczęła pracę w rezydencji Tomasza Kowalskiego.
Potem ślad po niej zaginął. Oficjalnie nikt nie wiedział, co się z nią stało. Oficjalnie nie było dowodów na nic niepokojącego. Ale Jakub nigdy nie wierzył w oficjalne wersje. Teraz, po latach, zobaczył coś, co utwierdziło go w przekonaniu, że Kamila nie była jedyną. Zofia Kowalska miała w oczach ten sam strach, tę samą pustkę. Była kolejną kobietą uwięzioną w cieniu tego człowieka. I jeśli istniała szansa, że w tej historii kryje się odpowiedź na pytanie, które zadawał sobie od lat, to nie zamierzał jej zmarnować. Sięgnął po telefon, wybierając numer, który znał na pamięć. Po kilku sygnałach ktoś odebrał. Muszę wiedzieć wszystko o Kowalskim, każdy szczegół. Jakub, to nie jest dobry pomysł, usłyszał w odpowiedzi. Nie pytałem, czy to dobry pomysł. Po prostu zdobądź mi te informacje. Zapadła chwila ciszy. Dobrze, ale wiesz, w co się pakujesz, prawda? Jakub spojrzał jeszcze raz na fotografię siostry, po czym powoli zamknął oczy. Wiem i nie mam zamiaru odpuścić. Tomasz Kowalski miał wiele sekretów, ale czas, by za nie zapłacił, właśnie nadszedł. Zofia siedziała w gabinecie Tomasza w miejscu, które przez lata wydawało jej się niedostępne. Był to jego azyl, jego terytorium, do którego nikt, nawet ona, nie miała prawa wchodzić bez pozwolenia. Surowe, eleganckie wnętrze zawsze wydawało się jej chłodne, pozbawione osobistych akcentów, jakby celowo zostało zaprojektowane tak, by nie zdradzać niczego o jego właścicielu. Wielkie mahoniowe biurko stało dumnie w centrum pomieszczenia z idealnie ułożonymi dokumentami, drogimi piórami i komputerem, który Tomasz zawsze wyłączał, zanim opuszczał pokój. Szafa na akta była zamknięta na klucz, a masywne regały z książkami wydawały się tylko dekoracją, bo nigdy nie widziała, by Tomasz faktycznie cokolwiek z nich czytał. Ten gabinet był symbolem jego władzy. Był miejscem, gdzie podejmował decyzje, zarządzał ludźmi, planował kolejne ruchy w grze, w której to on zawsze miał wygrywać. Tego wieczoru jednak drzwi do szafy były uchylone. Nieznacznie, niemal niezauważalnie, ale Zofia dostrzegła to od razu. Tomasz nigdy nie zostawiał niczego otwartego, był zbyt drobiazgowy, zbyt obsesyjnie skupiony na kontroli. A jednak tym razem popełnił błąd. Może przez gniew, może przez nieuwagę, a może dlatego, że nigdy nie przyszło mu do głowy, że Zofia mogłaby sięgnąć po coś, co do niego należało. Najpierw zawahała się, stojąc nieruchomo, nasłuchując, czy gdzieś w domu nie słychać kroków. Wiedziała, że Tomasz od dawna śpi. Gdy wrócili do domu, był wściekły, ale kontrolował tę złość. Nie wybuchł, nie podniósł głosu.
Po prostu rzucił jej jedno ostatnie ostrzeżenie, pocałował w czoło i poszedł do sypialni, jakby nic się nie stało. Jakby to wszystko było jedynie incydentem, który już dawno został zapomniany. Ale ona nie mogła zapomnieć. Nie zastanawiając się dłużej, podeszła do biurka i zaczęła przeglądać dokumenty. W większości były to standardowe papiery, umowy biznesowe, zestawienia finansowe, raporty z inwestycji. Wszystko idealnie uporządkowane, każdy dokument spięty zszywaczem, każdy podpisany z precyzją, która była dla Tomasza typowa. Ale potem trafiła na coś, co nie pasowało. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak zwykły formularz, bez większego znaczenia. Ale kiedy spojrzała uważniej, poczuła, jak serce zamiera jej w piersi. Polisa na życie. Jej imię i nazwisko na samej górze. Dłonie zaczęły jej drżeć, gdy przewracała kolejne strony, skanując wzrokiem liczby i daty. Kwota wypłaty była ogromna, suma, która mogła zapewnić Tomaszowi komfortowe życie bez jej obecności. A potem zobaczyła datę aktywacji. Dwa tygodnie. Nie mogła oddychać. To nie był przypadek, nie był to dokument sprzed lat, zapomniany i nieaktualny. To było coś nowego, coś, co dopiero miało wejść w życie. Tomasz już podjął decyzję. Zofia poczuła, jak jej całe ciało ogarnia lodowaty dreszcz. To było coś innego niż strach, który znała od lat. Inny rodzaj paniki, bardziej duszący, bardziej nieubłagany. Nie miała już czasu. To nie była sprawa przyszłości. Nie mogła sobie wmawiać, że jakoś to będzie, że jeszcze może coś się zmieni. Wszystko już było zaplanowane. Ona miała zniknąć. Dysząc ciężko, zacisnęła palce na dokumencie, jakby próbowała się upewnić, że to wszystko nie jest snem. Ale to było prawdziwe. Każda cyfra, każde słowo, każdy podpis Tomasza był rzeczywisty i niepodważalny. Nie mogła czekać. Wiedziała, że jeśli nie zrobi czegoś teraz, nie dostanie drugiej szansy. Tomasz był człowiekiem, który nie pozostawiał śladów, nie popełniał błędów. Jeśli postanowił się jej pozbyć, oznaczało to, że wszystko było już przygotowane. Być może miał już zaplanowany wypadek, być może miał ludzi, którzy wykonają za niego brudną robotę. Musiała działać. Trzęsącymi się palcami sięgnęła po telefon. Jej oddech był płytki, niemal spazmatyczny. Na sekundę zawahała się, nie wiedząc, do kogo mogłaby zadzwonić. Nie miała nikogo. Nie miała przyjaciół, nie miała rodziny, która mogłaby ją chronić. Wszyscy ludzie w jej życiu należeli do Tomasza. Byli jego pionkami, lojalni wobec niego, a nie wobec niej. Ale był ktoś, kto nie należał do jego świata. Jakub.
Nie wiedziała, dlaczego to jego numer wpisała na klawiaturze. Nie wiedziała, dlaczego w tej chwili to on wydawał się jedyną osobą, do której mogła się zwrócić. Może dlatego, że już raz zobaczył coś, czego inni nie dostrzegali. Może dlatego, że w jego oczach nie było obojętności. Telefon dzwonił raz, drugi, trzeci. Halo? Jego głos był niski, ostrożny, jakby od razu wyczuł, że coś jest nie tak. Przez chwilę nie mogła wydobyć z siebie słowa. Wciąż czuła, jak jej serce bije za szybko, jak w głowie huczą jej wszystkie myśli naraz. Jakub, powiedziała w końcu, jej głos był płytki, drżący. Potrzebuję twojej pomocy. Cisza po drugiej stronie trwała zaledwie kilka sekund, ale wydawała się wiecznością. Gdzie jesteś? Jego odpowiedź była natychmiastowa, jakby nawet przez moment nie zastanawiał się nad tym, czy powinien jej pomóc. Zofia zacisnęła powieki, próbując zebrać myśli, spróbować uspokoić drżenie w dłoniach. W domu. Tomasz śpi, ale ja... Ja nie mogę tu zostać. Nie ruszaj się, będę tam. Rozłączył się, a ona została w tej samej pozycji, wciąż ściskając w dłoni dokument, który właśnie na nowo zdefiniował jej życie. Nie była już tylko żoną Tomasza Kowalskiego. Była kobietą, na którą został wydany wyrok. Jakub prowadził szybko, zbyt szybko, ale w tej chwili nie miało to znaczenia. Serce waliło mu w piersi, dłonie mocniej zaciskały się na kierownicy, a oczy wbite były w drogę przed nim. Nie mógł sobie pozwolić na choćby sekundę straty. Nie teraz, nie po tym, co usłyszał. Jesteś bezpieczna? Zapytał, starając się utrzymać głos na tyle spokojny, na ile było to możliwe. Po drugiej stronie słuchawki oddech Zofii był urywany, poszarpany, jakby zmuszała się do mówienia. On wyszedł, ale nie mam dużo czasu. To wystarczyło, by Jakub docisnął pedał gazu. Wciąż miał nadzieję, że zdąży, że wszystko skończy się inaczej niż w jego najgorszych wyobrażeniach. Słuchaj, znalazłem informację o mojej siostrze. Ona wiedziała zbyt wiele o Tomaszu i nie była jedyną. Zapadła cisza. Zofio? Coś jest nie tak. Jej głos był ledwie słyszalnym szeptem. Jakub zesztywniał. Co się dzieje? Drzwi wejściowe. Co z nimi? Są otwarte. Poczuł, jak serce mu zamiera. Co? Nie zostawiłam ich otwartych. Puls uderzył mu w skroniach. Wyjdź z domu. Teraz? Ale wtedy linia się urwała. Zofia?
Tylko głuchy sygnał odpowiedział mu na wołanie. Zaklął i docisnął gaz do granic możliwości. Silnik ryknął, opony zapiszczały na zakręcie, ale on nie zwracał na to uwagi. Liczyła się tylko ona. Wiedział, że Tomasz mógł się domyślić, że coś jest nie tak, że mógł wrócić wcześniej, że mógł już być w środku. Kiedy zobaczył w oddali rezydencję Kowalskich, poczuł, jak w jego żyłach krew zmienia się w lód. Drzwi były uchylone. Zatrzymał samochód z piskiem opon, wyskoczył i niemal wpadł do środka. Cisza. Każdy krok odbijał się echem w wielkim holu. Zacisnął pięści, starając się uspokoić oddech, ale napięcie rozsadzało mu klatkę piersiową. Zofio? Zawołał, ale odpowiedziało mu tylko puste echo. Ruszył w głąb rezydencji, przeszukując kolejne pomieszczenia, aż dotarł do gabinetu i wtedy zobaczył. Cofnęło go o pół kroku, jakby uderzył go niewidzialny cios. Cofr otwarty, dokumenty rozsypane po podłodze, jakby ktoś szukał czegoś w pośpiechu. Krzesło przewrócone. A potem Tomasz. Siedział wygodnie w fotelu, jakby czekał. Jego usta wygięły się w uśmiechu pełnym triumfu. Przed nim, na kolanach, z pochyloną głową, była Zofia. Oczy miała szeroko otwarte, wbite w Jakuba. Jej ciało drżało, ale nie z płaczu. Z czymś innym. Czymś, czego Jakub jeszcze nie potrafił odczytać. Wiedziałem, że przyjdziesz. Tomasz przechylił głowę, patrząc na niego z ciekawością, jak kot, który obserwuje mysz złapaną w pułapkę. Jakub powoli uniósł dłoń, a w niej błysnęła broń. To koniec, Kowalski. Tomasz zaśmiał się. Naprawdę myślisz, że możesz mnie pokonać? Jakub nie odpowiedział. Nie musiał. Na zewnątrz rozległ się dźwięk zbliżających się syren. Policja. Tomaszowi zniknął uśmiech z twarzy. Wiedział, że nie ma już gdzie uciec. Wiedział, że to jest jego koniec. Wiedział, że tym razem nie będzie mógł kupić sobie wolności. Spróbował jeszcze uciec, rzucić się do wyjścia, ale Jakub był szybszy. Powalił go na podłogę, wykręcając mu ręce. Tomasz wrzasnął, szarpał się, ale to było bez znaczenia. Chwilę później do gabinetu wpadli funkcjonariusze, przyciskając go do podłogi, zakładając kajdanki. Wreszcie koniec gry. Jakub spojrzał na Zofię. Stała trzęsąc się, ale na jej twarzy było coś, czego wcześniej tam nie widział. Nie strach, nie rozpacz, tylko wolność. Spojrzała na niego, a potem po raz pierwszy uśmiechnęła się. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć więcej takich historii.